Witajcie w kolejnej części zdrapek z Władysławowa. Dzisiaj mam miks za trzydzieści złotych. Paradiso, Ekstra Linie, Lucky Day i Lucky Koniczyna. I zaczniemy sobie od Lucky Koniczyny. Troszkę przybliżę. Tutaj mamy zdrapeczkę z numerkiem dwadzieścia jeden. Szukamy e, Biedronki. I co my tutaj mamy? Słoneczko, serduszko, nuta, cytryna, zegar, winogrono, kapelusz, tulipan, wiśnia i palma. I ta zdrapeczka jest przegrana. Mamy G, F. Teraz Lucky Day. Zdrapeczka z numerkiem dwa, e, trzydzieści trzy. Szukamy koniczyny e, lub wygrywających liczb. Szukamy szesnaście, dwadzieścia sześć, jedenaście i trzynaście. A my mamy pięćdziesiąt dwa, takich dużych liczb nie mamy, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia osiem, czterdzieści cztery, trzydzieści osiem, trzydzieści pięć, siedemnaście, czterdzieści jeden, trzydzieści dwa i dwanaście. No niestety ta zdrapeczka też okazała się pusta. Gdzie tu mam L, N. I następna zdrapeczka. Ekstra linie z numerkiem szóstym. Spróbuję oddalić. Zobaczymy, czy się całe wmieszczą. Oj, odrobinkę jeszcze.
Albo przybliżę, żebyście lepiej widzieli, będę przesuwać. Ok. I drapiemy sobie po dwa symbole. Szukamy kwiatka i okularów. Tu mamy kwiatek, kwiatek, okulary, kwiatek i okulary. Więcej nie widzę. O, tu mamy jeszcze kwiatka, ale jak coś przegapię, to na pewno potem się znajdzie. Teraz szukamy parasola i łodzi. Parasol mamy tutaj. Parasol i łódź. Nie widzę więcej. Do tych, co mówią, że nie widzę, co drapię. Widzę, co drapię, ale nie, nieraz chcę a szybko nagrać filmik. I niestety e, każdy jest człowiekiem i każdemu może się zdarzyć to, że ominie jakiś symbol. Ale symbole później się znajdują, więc nie wiem, o co ktokolwiek robi problem. A ogólnie jak się komuś nie podoba, no ja na siłę na tym kanale nie trzymam, więc yy, nie chciałabym na tym kanale zbędnych komentarzy. Ok, następnie leżak i słońce. Leżak i słońce. Słońce mamy. Tutaj też jest słońce. Tu nam jeszcze ptak brakuje. Eee, tu ominęłam łódź i właśnie symbol się znalazł. Um, Słoneczko. Słoneczko i leżak. Nie widzę więcej. Jakoś krzywo ten telefon dzisiaj. Ok. Teraz e, dzwonek, e, dzwon i podkowa. Podkowę mamy tutaj, nam brakuje tylko arbuz. A podkowa i dzwon. Podkowa. Podkowa i dzwon. Ok. Teraz szukamy księżyca i motyla. Księżyc i motyl. Księżyc i motyl. Księżyc jest tutaj. Księżyc jest tutaj. O, i to wszystko. Motyla nie widzę. Teraz szukamy klapek i rolek. Klapki i rolki. Rolki mamy tutaj. Klapki i rolki. Tu jest jeszcze księżyc. I to chyba wszystko. Następnie szukamy serca i sakwy. Sakwa jest tutaj. Serce i sakwa. Sakwa jest tutaj. Tutaj mamy serce. Tutaj jest serce. Tutaj mamy sakwę. Sakwa. Sakwa i serce.
I to chyba wszystko. Teraz popcorn i czapka. Czapkę mamy tu. Czapka jest tutaj. Czapkę mamy tutaj. Tutaj jest czapka. Tutaj mamy popcorn. I więcej nie widzę. Następnie szukamy gwiazdy i kraba. Gwiazda i krab. Krab jest tutaj. Gwiazda. Tutaj mamy kraba. Tutaj jest krab. Tutaj mamy kraba. I tu jest gwiazda. Ok. Teraz klucz i diament. Klucz i diament. Klucz. Diament i klucz. Klucz. Diament i klucz. I klucz. Następnie cztery symbole do końca. Wiatrak i kości. Wiatrak i kości. Tu mamy jeszcze klucz. Tu jest jeszcze diament. Mamy kości, wiatraka nie widzę. I dwa ostatnie, rower i tęcza. Tu mamy rower. Tutaj jest tęcza. Tutaj jest rower. Tutaj mamy tęczę. Tutaj jest tęcza.
Tutaj mamy tęczę. I tutaj jest tęcza. Na to wychodzi, że zdrapeczka jest przegrana. Zobaczymy sobie kontrolne. Kontrolne P L H. OK. I Paradiso z numerkiem dwadzieścia trzy. I szukamy. Co my tu mamy? Deskę i flaminga. Deska i flaming. Deska, flaming. I tutaj też, jak coś przegapię, na pewno potem się znajdzie. A teraz kostium i bluzka. Kostium i bluzka. Bluzkę mamy tutaj. Bluzka jest tutaj. Kostium mamy tutaj. I chyba to wszystko. Teraz wodolot i kapelusz. Wodolot, kapelusz. Tu mam jeszcze wodolot. Wodolot, kapelusz. I chyba to wszystko. Teraz słońce i lody. Słońce i lody. Słońce, słońce, lody, lody. Ok. Następnie płetwy i żółw. Płetwy i żółw. Żółwik jest tutaj. Żółwik jest tutaj.
A płetwy, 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 płetwy na górze, tutaj. Ok, następnie będziemy szukać okularów i tęczy. Tęcza jest tutaj. Tęcza jest tutaj. Tutaj mamy okulary. Tutaj jest tęcza. I na samym dole też jest tęcza. Więcej symboli nie widzę. Następnie szukamy motyla i rozgwiazdy. Motylek jest na samej górze. Rozgwiazda tutaj. Motylek jeszcze jest tutaj. I więcej nie widzę. Następne symbole to kotwica i cytryna pomarańcza. Pomarańcza. E, kotwica i pomarańcza. Kotwicę mamy tu. Pomarańczko mamy tu. Tu jest jeszcze pomarańczko i tu jest kotwica. Następne symbole to termometr i piłka. Piłka, termometr, piłka, termometr i to wszystko. Ostatnie dwa to chmury i torba. Torbę mamy tutaj. Tu jest jeszcze pomarańczko, chmury, tu jest jeszcze kotwica. Więcej nie widzę. Jeszcze sprawdzę dla pewności. Tu nie ma więcej symboli, czyli na to wychodzi, że zdrapeczka jest przegrana. Kontrolne i Y P. Czyli na to wychodzi, że w dzisiejszym W filmiku nie uda nam się nic wygrać. Jesteśmy trzydzieści złotych na minusie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i widzimy się w następnej części Zdrapek z Władysławowa. Do zobaczenia. Cześć!